Pozwól, że opowiem Ci o tragicznej śmierci 12 uczniów Jezusa. Po zmartwychwstaniu swojego mistrza każdy z nich poświęcił swoje życie na szerzenie przesłania Chrystusa, ale wszyscy spotkali się z gwałtownymi i bolesnymi końcami. Piotr został ukrzyżowany głową w dół w Rzymie, podczas gdy Andrzej został przywiązany do krzyża w kształcie litery X w Grecji. Jakub został ścięty w Jerozolimie, a Jan zmarł na wygnaniu na wyspie Patmos. Bartłomiej został obdarty ze skóry żywcem. Tomasz został przebity włócznią, a Mateusz został zamordowany mieczem w Etiopii. Filip, Szymon Żelota i Juda Tadeusz również zginęli jako męczennicy w różnych miejscach. Z kolei Judasz Iskariota, wielki zdrajca, powiesił się po sprzedaniu Jezusa za 30 srebrników. Śmierć apostołów jest dowodem na odwagę i niezłomną wiarę. Czy ty byłbyś gotowy oddać życie za Jezusa? Zapraszam cię do pozostania do końca, aby odkryć pełną odpowiedź na tę zagadkę i nauczyć się cennych lekcji dla twojego duchowego wzrostu. Pozwól, że opowiem ci o Piotrze, który początkowo był znany jako Szymon. Był zawodowym rybakiem i jednym z pierwszych, których Jezus powołał. Piotr porzucił swoje sieci i łódź, aby podążać za Jezusem i stać się rybakiem ludzi. Był znany ze swojego impulsywnego charakteru i wielkiej wiary, ale także z momentów zwątpienia, jak wtedy, gdy trzykrotnie zaparł się Jezusa, zanim nastał świt. Po zmartwychwstaniu i w niebo wstąpieniu Jezusa, Piotr stał się kluczową postacią w pierwotnym Kościele. Podróżował po różnych regionach, głosząc Ewangelię i umacniając wiarę pierwszych chrześcijan. Jednak te czasy były niebezpieczne dla tych, którzy podążali za Chrystusem. Cesarstwo Rzymskie, pod rządami cesarzy takich jak Neron, postrzegało chrześcijaństwo jako zagrożenie dla swojej władzy i pogańskich wierzeń. W 64 roku NE sytuacja w Rzymie była szczególnie napięta. Neron, znany ze swojego okrucieństwa i ekscesów, szukał kogoś, kogo mógłby obwinić za wielki pożar Rzymu i wskazał na chrześcijan. W tym kontekście Piotr został aresztowany i skazany na śmierć. Jego wiara i przywództwo uczyniły go głównym celem dla rzymskich władz. Mówi się, że Piotr został skazany na śmierć przez ukrzyżowanie, jedną z najbardziej okrutnych i poniżających form egzekucji w tamtych czasach. Jednak Piotr, zawsze pokorny i świadomy swojego miejsca wobec swojego mistrza, poprosił o ukrzyżowanie głową w dół, ponieważ nie uważał się za godnego umierać tak jak Jezus. Ta decyzja odzwierciedla jego głęboką pobożność i poczucie własnej niegodności wobec ofiary Chrystusa. Wyobraź sobie scenę. Gorące popołudnie w Rzymie, wzburzony tłum i okrucieństwo publicznych egzekucji. Piotr, już starszy i prawdopodobnie osłabiony latami podróży i prześladowań, spokojnie staje w obliczu swojego losu, z niewzruszoną pewnością siebie.
Jego ostatnie słowa, być może modlitwy i przesłania zachęty dla innych chrześcijan, z pewnością podnosiły ich na duchu i zachęcały do utrzymania wiary mimo trudności. Ukrzyżowanie Piotra było kluczowym momentem w historii chrześcijaństwa. Jego śmierć nie poszła na marne. Jego przykład ofiary i pobożności zainspirował niezliczonych wierzących na przestrzeni wieków. Kościół, który pomógł założyć, nadal rósł i rozwijał się, niosąc przesłanie Jezusa na wszystkie krańce świata. Rozważając życie i śmierć Piotra, możemy zrozumieć głębokie przekonanie i miłość, jaką miał do swojej wiary. Jego ofiara zachęca nas do zastanowienia się, ile jesteśmy gotowi oddać za nasze przekonania i wartości. Czy jesteśmy przygotowani, aby stawić czoła wyzwaniom i trudnościom z taką samą odwagą i zaangażowaniem? Historia Piotra przypomina nam, że choć droga wiary może być trudna, duchowe nagrody i dziedzictwo, jakie zostawiamy, mogą być wieczne. Pozwól, że opowiem Ci o Andrzeju, którego imię w języku greckim oznacza odważny lub mężczyzna. Był pierwszym, który podążył za Jezusem, znanym z entuzjazmu i pragnienia bycia blisko swojego mistrza. Przed spotkaniem z Jezusem Andrzej był uczniem Jana Chrzciciela. To on, po spotkaniu z Jezusem, pobiegł, aby znaleźć swojego brata Piotra i powiedzieć mu: znaleźliśmy Mesjasza. To pragnienie dzielenia się dobrą nowiną stało się kluczową cechą jego misji. Po zmartwychwstaniu Jezusa Andrzej poświęcił się głoszeniu Ewangelii na odległych ziemiach. Mówi się, że podróżował po Azji Mniejszej i dalej, głosząc w tym, co dzisiaj znamy jako Turcję i Grecję. Jego misja nie była łatwa. Musiał stawić czoła oporowi religii pogańskich i wrogości rzymskich władz. Pomimo tych trudności Andrzej kontynuował głoszenie z pasją i determinacją. Jedna z najbardziej poruszających historii o Andrzeju miała miejsce w mieście Patras w Grecji. Jego głoszenie przyciągnęło uwagę gubernatora egejskiego, który postanowił powstrzymać ekspansję chrześcijaństwa. Andrzej został aresztowany i skazany na ukrzyżowanie. Zamiast zwykłego krzyża został przywiązany do krzyża w kształcie litery X, który dzisiaj znamy jako Krzyż Święta Andrzeja. Wyobraź sobie scenę. Publiczny plac w Patras, pełen ciekawskich ludzi i rzymskich żołnierzy. Andrzej, z spokojnym wyrazem twarzy, jest przywiązany do krzyża w pozycji, która przedłuża jego cierpienie. W przeciwieństwie do zwykłych ukrzyżowań, gdzie śmierć przychodziła stosunkowo szybko, Andrzej pozostał na krzyżu przez 2 dni. Przez cały ten czas kontynuował głoszenie tłumowi, który się zebrał, mówiąc o nadziei i miłości Jezusa aż do swojego ostatniego tchu.
Obraz Andrzeja wiszącego na tym szczególnym krzyżu, mówiącego z odwagą i pewnością, jest potężną reprezentacją jego zaangażowania i oddania. Jego męczeństwo nie tylko oznaczało jego śmierć, ale także rozpaliło płomień inspiracji wśród pierwszych chrześcijan. Krzyż w kształcie litery X stał się symbolem jego ofiary i rozprzestrzeniania się chrześcijaństwa w Grecji i poza nią. Rozważając życie i śmierć Andrzeja, stajemy przed głębokim pytaniem dotyczącym naszej wiary i przekonań. Czy jesteśmy gotowi stawić czoła trudnościom z taką samą determinacją i nadzieją?
Historia Andrzeja przypomina nam, że nawet w najciemniejszych momentach światło wiary może świecić, prowadzić nas i wzmacniać naszego ducha.
Jakub i jego brat Jan łowili ryby na Morzu Galilejskim, gdy Jezus do nich przyszedł. Nazwał ich synami gromu z powodu ich silnego, a czasem impulsywnego charakteru. Od tego czasu Jakub był świadkiem wielu cudów i nauk Jezusa. Był częścią najbliższego kręgu mistrza, będąc obecnym w kluczowych momentach, takich jak przemienienie i modlitwa w ogrodzie Getsemani. Po zmartwychwstaniu Jezusa Jakub poświęcił swoje życie głoszeniu Ewangelii z pełną pasją. Jednak to były trudne i niebezpieczne czasy dla chrześcijan w Jerozolimie. Miasto, kontrolowane przez rzymskie władze i naznaczone religijnymi napięciami, stało się miejscem prześladowań dla naśladowców Chrystusa. W 44 roku N.E. król Herod Agryppa I, szukając przychylności żydowskich przywódców, rozpoczął surową kampanię przeciwko chrześcijańskiemu kościołowi. Jakub, znany ze swojego przywództwa i zapału, był jednym z pierwszych, którzy zostali aresztowani. Jego wpływ i oddanie uczyniły go głównym celem dla władz. Egzekucja Jakuba była szybka i okrutna. Został ścięty mieczem, stając się pierwszym apostołem, który zginął jako męczennik. Ten akt miał na celu nie tylko eliminację chrześcijańskiego przywódcy, ale także zastraszenie naśladowców Jezusa. Jednak stało się wręcz przeciwnie. Odwaga, którą wykazał Jakub przed śmiercią, umocniła wiarę pierwszych chrześcijan i stała się symbolem oporu i poświęcenia. Wyobraź sobie tę scenę. Wczesny poranek w Jerozolimie, gdy miasto budzi się na dźwięk dzwonów i gwar ludzi. Jakub, zakuty w kajdany i eskortowany przez żołnierzy, idzie pewnym krokiem w stronę swojego ostatecznego przeznaczenia. Jego twarz wyraża głęboki spokój, niezłomną wiarę w przesłanie, które poświęcił swoje życie głoszeniu. Z ostatnią modlitwą na ustach oddał swoje życie za sprawę Chrystusa. Śmierć Jakuba oznaczała kluczowy moment w historii chrześcijaństwa. Choć jego życie było krótkie, jego dziedzictwo przetrwało przez wieki. Jego poświęcenie zainspirowało innych do dalszego głoszenia Ewangelii z odwagą, pomimo gróźb i prześladowań.
W tym społecznym i politycznym kontekście egzekucja Jakuba pokazuje opresyjną władzę Rzymu i desperację żydowskich władz, by utrzymać kontrolę. Ale także ujawnia rosnący wpływ chrześcijaństwa i niezłomną determinację jego naśladowców. Refleksja nad życiem i śmiercią Jakuba skłania nas do pytania, ile jesteśmy gotowi poświęcić za nasze przekonania i wartości? Czy możemy okazać taką samą odwagę i zaangażowanie w obliczu przeciwności?
Historia Jakuba zaprasza nas do zastanowienia się nad głębokością naszej wiary i nad tym, jakie dziedzictwo pozostawiamy, przypominać nam, że czasem największym aktem miłości i oddania jest gotowość do oddania wszystkiego za to, w co wierzymy.
Jan, brat Jakuba i syn Zebedeusza, został powołany przez Jezusa, gdy łowił ryby na Morzu Galilejskim. Wraz z bratem stał się częścią najbliższego kręgu Jezusa, będąc świadkiem wielu jego cudów i najintymniejszych chwil. Jan był znany ze swojej głębokiej miłości i oddania Jezusowi. To właśnie do niego Jezus, będąc na krzyżu, powierzył opiekę nad swoją matką, Maryją, mówiąc mu: oto twoja matka. Po zmartwychwstaniu Jezusa Jan poświęcił swoje życie głoszeniu Ewangelii i umacnianiu wiary pierwszych wspólnot chrześcijańskich. Przez całe swoje życie napisał kilka ksiąg Nowego Testamentu, w tym Ewangelię Jana, 3 listy i Apokalipsę. Jego pisma, pełne miłości, nadziei i boskiego objawienia, inspirowały chrześcijan przez wieki. Podczas panowania cesarza Domicjana w 95 roku N. Jan został wygnany na wyspę Patmos za swoją wiarę i głoszenie. Patmos była małą, suchą wyspą na Morzu Egejskim, którą Rzymianie wykorzystywali do zsyłania więźniów politycznych. Mimo trudnych warunków wygnania Jan nadal otrzymywał boskie wizje i napisał Księgę Apokalipsy, objawienie dotyczące przyszłych wydarzeń i ostatecznego triumfu Chrystusa nad złem. Wyobraź sobie tę scenę. Ciemna jaskinia na wyspie Patmos, gdzie Jan, już w podeszłym wieku, medytuje i modli się. Przez swoje wizje znajduje pocieszenie i nadzieję, wiedząc, że cierpienie chrześcijan zakończy się chwalebnym końcem. Jego słowa, napisane z miłością i oddaniem, prowadziły niezliczonych wierzących w czasach prześladowań i rozpaczy. W przeciwieństwie do wielu innych apostołów, Jan zmarł z przyczyn naturalnych w Efezie około 100 roku NE. Jego długie życie i głębokie pisma pozostawiły trwałe dziedzictwo w chrześcijańskiej wierze. Jan jest pamiętany nie tylko ze względu na swoją bliskość z Jezusem, ale także za swoje przesłanie miłości i jedności. W kontekście społecznym i politycznym tamtych czasów, życie Jana odzwierciedla opór i nadzieję pierwszych chrześcijan. Pomimo prześladowań i prób, Jego wiara pozostała niezachwiana. Jego wygnanie na Patmos, choć trudne, stało się źródłem boskiego objawienia, które inspirowało pokolenia wierzących. Refleksja nad życiem i śmiercią Jana skłania do głębokiej refleksji nad siłą miłości i wiary. Czy możemy utrzymać nadzieję i oddanie w czasach przeciwności?
Historia Jana przypomina nam, że poprzez miłość i jedność możemy znaleźć siłę i pocieszenie w najciemniejszych momentach.
Jego życie zaprasza nas do pielęgnowania głębokiej wiary i bezwarunkowej miłości do innych, wiedząc, że te wartości są fundamentem pełnego i znaczącego życia. Tomasz jest znany przede wszystkim z tego, że na początku wątpił w zmartwychwstanie Jezusa. Chciał zobaczyć i dotknąć ran Jezusa, aby uwierzyć. Jednak jego sceptycyzm przekształcił się w niezachwianą wiarę i pełne pasji zaangażowanie. Po spotkaniu z Chrystusem zmartwychwstałym Tomasz poświęcił swoje życie na głoszenie przesłania Ewangelii na najdalsze zakątki znanego świata. Według tradycji Tomasz podróżował na wschód, niosąc Ewangelię do Persji, a następnie do Indii. W tamtym czasie te regiony były pełne różnych religii i kultur, takich jak zaratusztrianizm w Persji i hinduizm w Indiach. Misja Tomasza nie była łatwa. Napotykał opór ze strony religijnych przywódców i obojętność ludzi. Jednak jego entuzjazm i oddanie pozwoliły mu założyć kilka chrześcijańskich wspólnot, które istnieją do dziś w regionie Kerala w Indiach. Jedna z najbardziej poruszających historii o Tomaszu miała miejsce w mieście Mylapore, niedaleko Chennai. Tam, po latach głoszenia i nawracania wielu na chrześcijaństwo, Tomasz napotkał opór ze strony lokalnych przywódców. Został aresztowany i osądzony za swoją wiarę oraz za sukces, jaki odniósł w nawracaniu tak wielu ludzi. Pomimo gróźb i tortur, Tomasz pozostał niezłomny i odmówił wyrzeczenia się wiary w Chrystusa. Wyobraź sobie tę scenę. Rozwścieczony tłum, lokalni przywódcy patrzący na niego z pogardą, a Tomasz stoi spokojny i pewny siebie. Jego ciało nosiło ślady bicia, ale jego duch pozostał niezłomny. W końcu został skazany na śmierć i zaprowadzony na pobliską górę, gdzie został przebity włócznią. Jego męczeństwo było potężnym świadectwem jego wiary i zaangażowania w misję, którą powierzył mu Jezus. Śmierć Tomasza nie poszła na marne. Jego dziedzictwo przetrwało przez wspólnoty chrześcijańskie, które założył i które nadal rosły po jego śmierci. Jego historia przypomina nam o sile i wytrwałości potrzebnej do niesienia przesłania Ewangelii na nieznane i wrogie tereny. W kontekście społecznym i politycznym tamtych czasów, misje Tomasza odzwierciedlają globalną ekspansję chrześcijaństwa i wyzwania, przed którymi stali pierwsi misjonarze.
Pomimo kulturowych i religijnych barier, chrześcijańska wiara rozprzestrzeniała się poza Cesarstwo Rzymskie, docierając do odległych ziem i zmieniając życie. Refleksja nad życiem i śmiercią Tomasza skłania do pytania: ile jesteśmy gotowi zaryzykować za nasze przekonania? Czy potrafimy pozostać niezłomni w naszej wierze wobec opozycji i niebezpieczeństwa?
Historia Tomasa zaprasza nas do zastanowienia się nad głębią naszych przekonań i czerpania inspiracji z jego odwagi i zaangażowania.
Jego życie i poświęcenie przypominają nam, że nawet w najbardziej nieoczekiwanych miejscach przesłanie miłości i nadziei Jezusa może zakwitnąć i zmienić życie. To była tragiczna śmierć niektórych z 12 apostołów Jezusa. Po wspólnej podróży przez odważną i poruszającą historię każdego z nich, nadszedł czas na refleksję nad lekcjami, które pozostawiają nam ich życie i śmierć. Dla tych, którzy chcą zgłębić historię i nauki apostołów, Ewangelie Mateusz, Marek, Łukasz i Jan są kluczowe, aby zrozumieć ich powołanie i posługę u boku Jezusa. Dzieje apostolskie, napisane przez Łukasza, szczegółowo opisują pierwsze działania apostołów po wniebowstąpieniu Jezusa i pierwsze prześladowania, które napotkali. Listy Pawła, Piotra, Jana i Jakuba również dostarczają cennych informacji na temat nauk i wyzwań wczesnego Kościoła. Podsumowując, tragiczna śmierć apostołów Jezusa pozostawia nam głębokie lekcje wiary, miłości i odwagi. Refleksja nad ich życiem wzywa nas do umocnienia naszej wiary, kochania bezwarunkowo i stawienia czoła naszym wyzwaniom z odwagą. Niech ich historie zainspirują nas do życia poświęconego Chrystusowi, pamiętając, że poświęcenie i oddanie tych pierwszych naśladowców Jezusa pozostawiło dziedzictwo, które nadal zmienia życie do dzisiaj.